I witam was w kolejnym odcinku Harry'ego Pottera. Jest to ostatni odcinek już, no najprawdopodobniej, no nie najprawdopodobniej, bo na pewno już jest to jest ostatni odcinek tej serii. I skończyliśmy w tym miejscu, przed tą wielką szachownicą tam. Widać wielkie figury szachów. I teraz idziemy tutaj pogadać z Ronem i Hermioną.
Oh, Ron, are you all right?
I've defeated most of the pieces, but I've been hurt. It's up to you now, Harry.
Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely. Walk onto the board, Harry, to start the game. Do be careful.
No i tak, zanim wejdziemy w te szachy, no muzyczka tutaj głośno, ale mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać w moim komentowaniu, dobra. Także chodzi tutaj o to w tych szachach, że każdy jakby pion czy figurka sza szachowa porusza się po jednym polu. I musimy tak zrobić, żeby te figurki najechały się na siebie jakby i atakowały nawzajem. I musimy tak zrobić, żeby uniknąć tych figurek i nie mogli nas zaatakować. I nas zabić oczywiście, dlatego będziemy to prowadzić. Jest to najtrudniejsza zagadka z tych wszystkich. Bardzo ciężko mi na początku z nią było. Ale mam nadzieję, że dam radę. No i widzicie, tutaj już się biją i obydwa, i obydwa się te, fi-, te obydwa figurki się zniszczyły, tak to się może chyba mówi, nie wiem, dobra, mniejsza. Ale musimy tak zrobić, żeby te figurki się właśnie zniszczyły. Hmm. W które by tu teraz miejsce pójść? Dobra, pójdźmy tutaj. Chyba, żebym teraz błąd zrobił. Mam nadzieję, że nie. E, no, chyba błąd albo nie. Ale nie, błąd zrobiłem, no już nas zabiją, dobra. Już wiem, że nas zabiją. No i właśnie, o. Dobra, jeszcze raz. No jest to trudna zagadka. Je-, To jest najtrudniejsza zagadka w ogóle w całej grze, można tak
Oh, Ron, are you all right?
I've defeated most of the pieces, but I've been hurt.
powiedzieć. I nie pamiętam, bo tu jest jedna chyba kombinacja ruchu, na którą trzeba tak trafić i
It's up to you now, Harry.
Harry, you have to be careful and avoid the pieces.
ta kombinacja nam otworzy drogę dalej właśnie.
They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely.
Tylko właśnie nie pamiętam, jaka ta kombinacja była, bo to jest jedna kombinacja ruchów takich jakby.
Walk onto the board, Harry, to start the game. Do be careful.
Hmm, jakby to zrobić? No trudno będzie. Dobra, wejdźmy na to pole.
Może nie będziemy wchodzić już na te drugie pole. Pochodźmy po, tym, po tej jednej linii na razie. Dobrze, tutaj. No i te już się zniszczyły. Dobrze, weszło, wszedłem na te pole. Hmm. Teraz tu. Dobra, jest, biłem się tutaj i teraz trzeba tak zrobić, żeby te ostatnie dwie figurki na siebie najechały, czyli musimy pomyśleć. Jak to zrobi ten ruch tutaj, w ten bok, to ta zniszczy, spróbujmy. No nie, nie zrobiło. Oj, błąd. Spróbujmy teraz w tą stronę. Tak, jest, dobrze, udało się. No, jest, koniec.
Come on, let's go.
No, nie było to jakieś tak skomplikowane, ale jest to najtrudniejsza zagadka w tej grze. I już klimatyczna muzyczka i lecimy dalej. Z góry was chciałbym przeprosić za ten dziewiąty odcinek, który był naprawdę zbugowany, YouTube kompletnie przesadził. Z tym w ogóle ekran się jakoś tak dziwnie ruszał, nie wiem czemu w ogóle, przepraszam was, rozumiem wszystkie łapki w dół. Ale teraz zobaczmy, co tu się dzieje.
Oh no! The exit is blocked by magical fire. Looks like you have to choose the right potion. Be careful, Harry. It could be poison.
Dobrze, jak tutaj widzicie, taki płomień, no właśnie.
This one looks like it will help us through the fire. Watch closely and keep your eye on the correct potion. Then choose wisely.
Trzeba tutaj mieć teraz bystry wzrok i podążę za tym eliksirkiem, który był na nim płomień. To jest chyba ten, ten tutaj. Tylko trzeba tak teraz trafić. No właśnie ten chyba. Tak, ten.
Here it goes again.
Parę razy tak miałem, że na przykład trafiałem w ten eliksirek, który chciałem, a trafiłem w inny i mam nadzieję, że teraz w tym się nie stanie, tak? W tej serii. Nie sfailę. Tak już widzę ten eliksirek. Yy, to jest prawdopodobnie ten właśnie eliksir, o. No, o właśnie, widzicie? No, mój zwierzak się tutaj tłucze o klatkę. Gryzie klatkę. No, szynszyle mają to do siebie.
It's even faster this time.
A teraz muszę się skupić, żeby to nie sfailić teraz. Dobra, ale te, te samo miejsce chyba z tego, co zauważyłem. Tak, te samo miejsce. Jeszcze parę razy będzie tak pewnie. Coraz szybciej, jest trudniej teraz.
That's really confusing.
Ale mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnego kłopotu z tym, bo to jest gra dla dzieci, także... No już też widzę. Środkowy właśnie po tej stronie środkowy eliksirek, o ten właśnie. No, Pysiu. Nie tu się.
Now, that's ridiculous.
Się mi zwierzak tłucze. Dobra, ale teraz muszę się skupić. Tutaj. Czyżby to samo miejsce? Nie. Teraz trzeba z drugiej strony iść. No, mi się tutaj zwierzak tłucze i to jest ten eliksir.
Well done, Harry.
Dobra.
You picked the right one.
Wybrałeś właściwy eliksir. Super. No, mi się tutaj zwierzak tłucze. Dobra, wypuszczę go tylko i...
You've got to find Snape on your own. I'll go back and help Ron. Good luck, Harry.
Dobra, zwierzaka wypuściłem, nie będzie się tłukł. A my teraz przechodzimy przez płomień. Tutaj się nam za nami drzwi zamknęły. Sprawdźmy to. Nie, tutaj nic nie ma, dobra. No, zwierzaczka wypuściłem. Nie będzie się nam tłukł. <laughs> I teraz musimy przejść przez ten płomień. No, jakiś czarny płomień, dobra. Ale tutaj widzę skrzyneczkę. Oczywiście otworzymy ją. Już chyba kart nie będzie, to była ostatnia nasza karta. Wtedy tam w, na początku tych, tej, tego korytarzu znaleźliśmy ostatnią, ka-, ostatnią kartę w grze. No niestety nie znaleźliśmy wszystkich kart, bo brakło nam jednej karty do zdobycia wszystkich, bo jeśli byśmy zdobyli tą ostatnią kartę, tą jedną, to byśmy odblokowali kartę, tą dwudziestą piątą. No niestety nie, nie zdobędziemy tej karty, bo gdzieś mi się zapodziała, nie wiem, nigdy jej nie znalazłem jeszcze. Ale teraz tutaj Harry musi się wykazać swoimi chycami i ładnie pochycać. Tam widzieliście profesora Quirrella. No, miał być to Snape, ale jest Quirrell. No i zobaczmy. Zamyka nam tu drzwi.
I wondered whether I'd be meeting you here, Potter. I suppose you were expecting someone else. Well, it's me, scared, stuttering Professor Quirrell.
Hmm, jąkała.
You're far too inquisitive to remain among the living.
O! No i właśnie rzucił jakieś zielone jajko na mnie teraz, jakiś zielony szar. I teraz tutaj trzeba tak zrobić, te o, właśnie półeczki jakby, takie półki. No on też rzuca właśnie flipendo i będzie nam przeszkadzał. Rzucał te swoje czary, które zadają właśnie o yy, damage, jakieś tam obrażenia. Musimy uważać. Dobra, weźmy sobie żabkę. Musimy to właśnie przestawić tak do Quille, do tego Quillera. Aj, no przestawił mi. Dobra. Jest, teraz musimy uważać, żeby nas, no właśnie, tym, tym zielonym czymś nie trafił. Z tego co pa... Wow! Wow! W ostatniej chwili unikłem tego zaklęcia. Czaru, czy co to jest? No. Ty nie masz tutaj wskakiwać na to Harry, tylko rzucać zaklęcia. Ło. No, traf. No tak, skakuj na to, to naprawdę wygrasz.
Wow. No. Nie. Dobra, dobra, tutaj. Już prawie. O, dobra, ustawiliśmy się ładnie. Dobra, te żabki nie będę brał, już tutaj wejdę. On tu cały czas tutaj jakby spamuje tymi zaklęciami. Ale dobra, dostaliśmy się do Quillera.
Curses, Potter! You will not succeed again.
<laughs> Nalajcie sobie pościel, jakby nic się nie stało. I do tego lustra. Pamiętacie to lustro z jednego odcinku? To jest lustro I N Garp, chyba z tego co się nie mylę. I księga zapisu. I to jest już właśnie ostatnia lokacja, jakby taka i nasza ostatnia bitwa. I zaraz zobaczcie, czy, co, co się stanie. Język mi się plącze jak zawsze. Właśnie to jest kamień filozoficzny i to Harry niby zdobył ten kamień. No właśnie.
Give me the stone.
Let me speak to him face to face.
Master, you're, you're not strong enough.
I have strength enough for this.
I to jest właśnie Lord Voldemort. No, stracił swoją moc, ale jest wystarczająco potężny, by zabić Harry'ego. Bo Harry nie jest jeszcze doświadczonym czarodziejem. No i będziemy teraz <laughs> rozmawiać. I tak, teraz musimy go pokonać. Oczywiście czary na niego nie działają. Musimy...
Maybe I can cast Flipendo.
Aj, źle zrobiłem. Aj, dobra. Musimy tak zrobić, żeby te kamienie na niego spadły. I zadać mu jakiś tam damage. Ale nie z tej strony. On, o, właśnie z tej. Jakby się ustawił, fajnie by było. No. Widzicie, i zadaliśmy mu jakiś tam damage. Słaby, ale zadaliśmy. Nie z tej strony. Tutaj chodź. No, o, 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 o. Dobra. Cześć. Główka cię będzie boleć, masz pecha. Tu chodź. Jeju, jak spamuję tymi zaklęciami. Chodź tutaj. Dobra. Cześć. Spróbuj szczęścia. Wow. Harry zwinny. Właśnie trzeba poczekać, aż on zaatakuje pierwszy i wtedy my flipendo dajemy.
O! Zniszczył tutaj. I teraz musimy zrobić coś takiego. O, naprowadzający pocisk. Musimy uważać. Dobra, zniknął. Teraz musimy zrobić coś takiego, że on właśnie musi być po tej jakby stronie. I teraz musimy go zaatakować właśnie flipendo. No co jest? A nie, nie flipendo, przepraszam. On musi odbić swoje zaklęcie właśnie. Przez to lustro jakby. Przez tą stronę, bo tamta strona właśnie... Oj, znowu ten naprowadzający pocisk, dobra. On musi właśnie... Lustro musi być odwrócone do niego tą białą stroną. No. No i widzicie, już prawie wygraliśmy. Jeszcze parę właśnie takich. Jego zaklęć go trafi i powinniśmy wygrać. Oj, zadał nam damage. Odejdź ode mnie. No. Już? Dostał? Dostał, no. No i te zaklęcie właśnie przenika. Aj. No, mało życia, nie chcę tutaj zginąć. Przy samej końcówce. Tak, wygraliśmy. Końcowy taki jakby filmiczek. Jak Voldemort ginie. Harry pokonał pierwszy raz Voldemorta. Mam nadzieję, że ostatni. A przed nami jeszcze siedem części Harry'ego Pottera. Ja się teraz zamykam, bo będzie filmik.
Dumbledore smiled.
Przeczytajcie sobie.
What happened down in the dungeons between yourself and Professor Quirrell is a complete secret, he said. So naturally, the whole school knows. The stone had been destroyed, but Harry remained fearful that its loss would not prevent Lord Voldemort's return. Dumbledore nodded, sharing his concern.
No właśnie, Dumbledore to samo powiedział co Harry, że Voldemort może powrócić.
Nevertheless, Harry, if our battles do no more than slow Voldemort's return, with luck he may never regain his power at all.
Przy odrobinie szczęścia, podkreślmy.
Harry made his way down to the end-of-the-year feast alone that night. The great hall was decked out in green and silver to celebrate Slytherin winning the House Cup.
No, przegraliśmy niewiele, punkt, niewiele punktami.
When Harry entered, there was a sudden hush.
Przegraliśmy ze Slytherinem.
He took a seat between Ron and Hermione, trying to ignore the stares of the other students. The House Cup, announced Dumbledore, is awarded to the team with the most house points. At the moment, that would seem to be Slytherin.
No właśnie.
A storm of cheering and stamping broke out from the Slytherin table.
However, continued Dumbledore, in recognition of Mister Harry Potter's pure nerve and outstanding courage, I award Gryffindor sixty points.
sześćdziesięcioma punktami, ładnie. Może wygramy?
Harry's table erupted with cheers and applause. The additional point had won the House Cup for Gryffindor.
Tak, jest. Mamy puchar domu.
It was the best evening of Harry's life. Better than winning at Quidditch or Christmas or knocking out mountain trolls. He would never, ever forget tonight.
Koniec. O, a to co to? Snape. Fred i George. No tak, dowiemy się tutaj, co się, co oni planowali z tymi fasolkami. Zaraz się dowiemy. A oczywiście wiem, co się stało, bo już tą grę grałem nie raz. Snape wchodzi do swojego gabinetu. Fasolka. <laughs> I po to zmarnowaliśmy tyle fasolek. <laughs> No, taki żarcik od twórców gry. Strollowali Snape'a i sobie poszli. <laughs> Dobra, mniejsza, ale teraz, no właśnie nie odblokowaliśmy tej karty, ja wam mniej więcej powiem. I tak, to jest Albus Dumbledore. Albus Dumbledore. Nie wiadomo, kiedy się urodził i żyje do tej pory. Obecny dyrektor Hogwartu, przez wielu uważany za największego czarodzieja współczesności. Merlin, średniowiecze, nie wiadomo, kiedy się urodził i zginął. No znaczy umarł. Najsłynniejszy czarodziej wszechczasów, niekiedy nazywany księciem magów, należy do świata króla Artura. Tylki to, Toke. tysiąc dziewięćset trzeci do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Oznaczona dwu, y, orderem Merlina pierwszej klasy za ratowanie życia ofiarom wypadku w y, Inforcom. O Inforcom B. Nie, nie wiem, dobra, mniejsza, nie umiem angielskiego, jak już tam kiedyś mówiłem w odcinku. Y, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, gdy smok zaatakował plażę pełną ludzi. No. Y, Burdock Muldoon, tysiąc czterysta dwudziesty dziewiąty do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty.
Przewodniczący Rady Czarodziejów, Czarodziejów w latach tysiąc czterysta czterdziesty ósmy do tysiąc czterysta pięćdziesiąty. Mamy dużo czasu, także... Alf, Albert y, Walling tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Znany teo, y, teoretyk magii. Urf, Ulfric Urik y, Odpal jakiś, nie wiem, średniowiecze. Bardzo e, ekscentryczny, z, nie, bardzo ekscentryczny, znany z noszenia na głowie meduzy zamiast kapelusza. No, dziwny chłop. No i tutaj nie zdobyliśmy tej, tej karty właśnie. Kol Corneliusz Ag Agryppa, tysiąc czterysta osiemdziesiąty szósty do tysiąc pięćset trzydziesty piąty. Znany czarodziej więziony przez Mugoli za swoje dzieła. Hmm, Naft, e, Neft e, Scamander, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy. Sławny autor księgi Fascynujące, Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć. Edgar St-, Strowger, tysiąc siedemset trzeci do tysiąc siedemset osiemdziesiąty, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty ósmy. Wynalazca fałszoskopu. Bowman, y, Bowman y, Wirkt, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi do tysiąc pięćset sześćdziesiąty. Y, słynie z wynalezienia złotego znicza, czyli ten gościu wynalazł znicza. Godric Gryffindor, średniowiecze. Współzałożyciel Hogwartu, jego nazwisko nosi jeden z czterech domów. No to to był Godric Gryffindor. My, my jesteśmy właśnie w Gryffindorze. Morgan Le Fay, średniowiecze. Siostra przyrodnia króla Artura, czarownica, wróg Merlina. Bertie Bott, o nim mówiłem, on wynalazł yy, fasolki wszystkich smaków. Salazar Slytherin, średniowiecze. Współzałożyciel Hogwartu, jego nazwisko nosi jeden z czterech domów. Cassandra yy, Walshake, jakiś, nie wiem, dobra. No, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Wow, w tym roku się urodziłem. Yy, znana wróżka, autorka yy, dams, yy, damskowania przyszłości. Demaskowania przyszłości, wow, jak ja czytam w ogóle. Ignat Winsmith, tysiąc dwieście dwudziesty siódmy do tysiąc trzysta dwudziesty. Wiedźma, która wynalazła proszek Fiu. Guilford Ollerton. Ollerton, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty do tysiąc czterysta czterdziesty pierwszy. Znany yy, ze zniewolenia gigantów. Znany ze zniewolenia gigantów. Zabił giganta He, Hegista yy, z górnego Barton. Barton, Barton, no jaki dobra. Mniejsza. Dziwne nazwy. Eldora Kitterget.
Gitar Dead Get. Nie, dobra. Ciężkie. Angielski jest u mnie tak sobie, na trójkę. tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć. Wiedźma, która odkryła właściwości X X X. Niemal udusiła się od, po zjedzeniu go. Uratowała się dzięki wsadzeniu głowy w wiadro pełne wody. No to jest jakaś substancja taka szkodliwa. Hengist z Woodcroft. Średniowiecze. Wygnany z domu przez y, swych mogolskich prześladowców. Hengist y, przeniósł się podobno do Szkocji, tam założył wioskę Hogsmeade. Y, oberża Trzy Miotły jest uważana za dawną, za, za dawny dom y, Hengista jakiegoś, dobra. Hmm. Helga Hufflepuff, średniowiecze. Współzałożycielka Hogwartu, jej, jej nazwisko nosi jeden z, z czterech domów. Rowena Ravenclaw, średniowiecze. Współzałożycielka, no to, to, to wiecie. Yy, Roderick Plaunton, tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Szukający angielskiej reprezentacji Quidditcha. Rekordzista Wielkiej Brytanii w schwytaniu snitcha podczas meczu. trzy i pół sekundy. Wow. Ciekawe, czy my byliśmy szybsi podczas pierwszego meczu naszego. Hm. Nie wiem, nie liczyłem tutaj. Ale chyba tak, chyba nawet szybciej złapaliśmy tylko snitcha, ale mniejsza. Herpo Głupiec. Starożytny Grek. Pierwszy znany twórca bazyliszka. No, bazy-, o bazyliszku się... O bazylis-, o, tfu, o bazyliszku się dowiemy. Język mi się plącze, ja nie wiem. No, tutaj był Harry Potter i tutaj opis był chłopiec, który przeżył. I nie wiadomo, kiedy się urodził i żyje do tej pory, nie? No, tak tutaj jest napisane. I więc wszystkie dwadzieścia trzy karty żeśmy odkryli, no i tutaj napisy końcowe. Może teraz ja powiem o tej grze. No, ta gra w pewnym, w pewnym stopniu obudziła moją pasję do Harry'ego Pottera. Przeczytałem praktycznie wszystkie książki. Może tam dwóch nie przeczytałem chyba, no ale to przeczytam na pewno. Filmy oczywiście wszystkie oglądałem. W gry też wszystkie grałem. Ta, ta, a, a ta gra rozpoczęła... No, zwierzaczek mi tu lata i stąd, i stąd. A ta gra rozpoczęła moją przygodę z Harrym Potterem, naprawdę. Tej grze zawdzięczam właśnie poznanie tego Harry'ego Pottera, nie? Bo gdybym nie zagrał w tą grę... Wow, co ty robisz tam, Krysiu? Dobra. Yy, gdyby nie, nie zagrał w tą grę, to napra-, najprawdopodobniej nie poznał Harry'ego Pottera. Yy, no znaczy, nie zachęciłoby mnie to. <laughs> Co ten mój zwierzak w ogóle robi? Czekajcie, zobaczę tylko, co mu jest. Nic ci nie jest. <laughs> Ojeju. Yy, no i... Może bym się dowiedział o tej grze, bo moja mama czytała tam Harry'ego Pottera, kiedyś tam oglądała.
I ta też jest wielkim fanem, ale to mniejsza. Tak naprawdę ta gra mnie zachęciła do tego. Grę, w grę grałem, jak miałem gdzieś tak osiem lat, dziewięć. Mama mi ją kupiła oczywiście, bo wtedy byłem mały i tak Empik był daleko i jeszcze sam tak sam nie jeździłem. I mama tak się zainteresowała tą grą, mówiła, że książka bardzo fajna, film też fajny. Czemu by nie pograć w grę? Tak moja mama mówi. No to ja tam dorwałem tę grę, oczywiście pierwszy przeszedłem. Ta gra była tak super, że wkręciło, wkręciłem się i tylko mamo, kup mi następną część, tak było. No i mama mi kupiła następną część, w którą pogramy już w kolejny dzień, kolejny właśnie odcinek to będzie z tej właśnie gry. I planuję jeszcze zrobić jej jedną serię. No, mam nadzieję, że się uda, nie tak jak stwierdzą. I mam nadzieję, że się uda. A teraz tymczasem ja się z wami żegnam. Oczywiście zachęcam wam, was jak najbardziej do kupna, ściągnięcia, cokolwiek tej gry i zagrajcie w nią, bo warto. Jeśli, jeżeli tego oczywiście nie zrobiliście. A w tymczasem ja się z wami żegnam. Jeżeli ten filmik się wam podobał, łapkę w górę, komentujcie albo zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie zobaczyć więcej moich filmików z tej gry albo z innych gier. Ty, tymczasem ja się z-, <laughs> znowu z wami żegnam, tak tymczasem mówię. Ale już teraz naprawdę. Na razie.